Kochani, Coffee Day, dzień z kawą i kartą i jak dziś zwykle dalej cały czas dmucha. W końcu to nasza polska złota jesień. A na dzisiejszy dzień mamy karteczkę wieża. Kartę, która mówi o tym, że dzisiaj będziemy załatwiać sprawy urzędowe, dokształcać się, szkolić się, część z Was będzie medytować, ale też będziemy mieli chęć zagłębienia tematów, które są tylko nasze. Będziemy mieli też tendencję do zamykania się w sobie, jak księżniczka na wieży, i robienia tego, co lubimy. Raczej będziemy nieprzystępni dla innych, chyba że już będziemy musieli gdzieś wyjść i coś załatwić. Wieża mówi też, że jest to dobry dzień na załatwianie spraw urzędowych, jeżeli oglądasz to w taki dzień, gdzie urzędy pracują. Ale również to jest dobry dzień na wszelkiego rodzaju zabiegi kosmetyczne oraz na y, dopieszczanie swojego hobby, szczególnie jeśli to jest jakieś pisanie, czytanie, tworzenie. No i dzisiaj, jak się mówi, wieża Boga, więc dzisiaj też jest dobry dzień na wszelkiego rodzaju medytację. Życzę Wam cudowności, a wieża też przekaźnikowa, więc informacji, które się Wam przydadzą.